Pięćdziesiąty drugi Muzyczny Festiwal w Łańcucie ruszył już pełną parą. Kolejne koncerty przed nami, za nami także wydarzenia dodatkowe, jak na przykład spotkanie autorskie z Bogusławem Kaczyńskim. To wszystko w urokliwych wnętrzach Muzeum Zamku w Łańcucie, przed którego gmachem się znajdujemy wraz z kolejnym gościem naszego studio, Stanisław Gwizdak, burmistrz miasta Łańcuta. Dzień dobry, witam pięknie.
Dzień dobry.
Panie burmistrzu, dla Łańcuta to doroczne wydarzenie. W jaki sposób miasto przygotowuje się na przyjęcie festiwalowych gości?
Jest to już na stałe wpisane w kalendarz imprez na naszego miasta. Jest to ważne wydarzenie kulturalne, ponieważ promuje nasze miasto nie tylko w Polsce, ale i na cały świat. To, co dzisiaj powiedział między innymi na spotkaniu autorskim sam Bogusław Kaczyński.
Czuje pan na sobie taką odpowiedzialność jako włodarz miasta za to, że festiwal to właśnie taka wizytówka Łańcuta obok samego Muzeum Zamku?
Oczywiście, bo melomani nie przyjeżdżają tylko na sam koncert, ale również wcześniej przyjeżdżają i przechodzą przez miasto i musimy zadbać o to, ażeby ci, którzy przyjeżdżają z zewnątrz i wyjeżdżają, zapamiętali nasze miasto bardzo dobrze. I tak się to nam co roku, myślę, w miarę udaje.
A czy łańcucianie cieszą się tak logistycznie po prostu na co dzień z tego y, większego zainteresowania i napływu chociażby samochodów, które zajmują miejsca parkingowe?
No, może jeżeli chodzi o zajmowanie miejsc, to jest troszeczkę taka trudna sprawa, natomiast jeżeli widzimy, że po mieście troszkę więcej ludzi chodzi, prawda, to również korzystają z tego restauratorzy. Dlatego, że również ci, którzy po koncercie czasami wstępują do restauracji, no i wiemy, co zostawiają, <laughs> prawda?
Skoro mówimy o tym, co wiemy, co zostawiają, czy dla miasta, dla miejskiego budżetu festiwal jest sporym obciążeniem?
No nie jest. Oczywiście współfinansujemy, szczególnie jeżeli koncert chodzi o plenerowy od strony logistycznej, ale uważam, że są to pieniądze, które wydajemy z promocji i one dziesięciokrotnie się potem wracają.
No to o tej promocji miejskiej porozmawiajmy odrobinę. Łańcut to Muzeum Zamek, Łańcut to festiwal muzyczny. O czym jeszcze warto pamiętać, odwiedzając to miasteczko?
Oczywiście należy pamiętać o tym, że mamy piękny kompleks sportowy, również mamy basen odkryty, jak i zamknięty. Wspaniałe mamy korty, mamy Orlika i w tym roku żeśmy oddali również i funkcjonowało sztuczne lodowisko. Jest to jedno w najbliższym tutaj terenie, na co oczywiście w zimie i w okresie zimowym wszystkich chętnych zapraszamy.
To znaczy, że Łańcut stawia na sport?
Oczywiście uważam, że jest to bardzo ważne, dlatego że jest dużo młodych ludzi, dzieci, a żeby im zapewnić czas, to właśnie należy stworzyć odpowiednią do tego bazę sportową.
Wracając na to podwórko kulturalne i do samego festiwalu, czy są takie koncerty, które pan szczególnie pamięta, albo takie, na które czeka w tym roku, w tegorocznej edycji?
Pamiętam ówczesny koncert, kiedy gościem honorowym właśnie był po długich latach oczekiwany Bogusław Kaczyński. Był to wspaniały koncert plenerowy, który on właśnie prowadził.
Dzisiaj spotkanie autorskie z mistrzem Bogusławem Kaczyńskim. Czy melomani czekają na jego książki, zwłaszcza tutaj w Łańcucie?
Oczywiście między innymi miasto również dało swoją cegiełkę, ażeby pan Bogusław mógł szybko wydać właśnie tą książkę o naszym pięknym mieście.
Łańcut moja miłość, taki jest tytuł tej publikacji. Czy znajduje się już w biblioteczce burmistrza?
Oczywiście premiera znaczy była w Warszawie i od tamtej pory już jest u mnie ta książka.
A przeczytana?
Częściowo.
Częściowo to życzymy miłej lektury do końca i do zobaczenia na koncertach.
Dziękuję bardzo.
Stanisław Gwizdak, burmistrz miasta Łańcut, był naszym gościem.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.